Mhm.
Oto em, pierwszy członek six seven. Dawaj, Miłosz. Teraz Edit. Dawaj. Dawaj, Miłosz. dziesięć na dziesięć. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Dobra, teraz Edit. Dawaj, Miłosz. Oj, pomyłka, pomyłka. Dawaj, Miłosz. Pomyłka drugi raz. Dawaj, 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 dawaj. siedem, osiem na dziesięć. Dawaj, Freister.
Słucham. Maciek jest zajęty, później idzie na trening.
Dobra, Miłosz już. Ocena to osiem na dziesięć, osiemdziesiąt, znaczy dwadzieścia osiem, papa. Pa.